A ty jechał, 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 czemu z chaty nie zajechał? Ja nie brat, ja nie tata, a ja dziełka nie zajata. Ja nie brat, ja nie tata, a ja dziełka nie zajata.
Dzisiaj rozpoczęliśmy 23 Dni Dąbrowy Białostockiej. Jak co roku zaczynamy od Festiwalu Piosenki Białoruskiej. W tym roku jednak wyjątkowo w Amfiteatrze Leśnym. Uważam, że okoliczności przyrody są naprawdę piękne. Dopisała nam pogoda, miejsce wspaniałe, słychać śpiew ptaków, naprawdę fajnie. Natomiast no, odległość od naszego blokowiska przy ulicy Generała Sulika Południowej powoduje, że no, troszeczkę może frekwencja jest nie taka, jakby była tam, no ale z drugiej strony ci, którzy przyszli, no to doceniają możliwość odetchnięcia świeżym powietrzem. Jest fajnie. Mamy, tak jak mówiłem, mamy festyn białoruski, za chwilę wystąpi zespół Haradnica z Grodna, bardzo lubiany u nas w Dąbrowie Białostockiej, który występował już wiele razy, a później mamy festyn rodzinny, majówkę rodzinną, sporo zabaw, które zresztą już tak naprawdę się toczą, ognisko z kiełbaskami, animacje, a wieczór kończymy koncertem zespołu Summer Night z Ełku. I to by było na tyle na dziś, a jutro zaczynamy o godzinie 11 meczem piłki nożnej pomiędzy mundurowymi a samorządowcami. O 13 maszerujemy ulicami miasta z Placu Kościuszki na Stadion Miejski. Później blok według programu, występy artystyczne, sporo różnego rodzaju innych atrakcji i ciekawostek. A na koniec o 21 Kasia Kowalska ze swoim koncertem. Długo oczekiwana chwila, miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i że Kasia da czadu. Odwiedzi nas na stadionie Top Model UK Arleta Kupiec, rodem z Dąbrowy Białostockiej. Będzie można porozmawiać z Arletą, także to też na pewno ciekawostka. Będzie stoisko Biebrzańskiego Parku Narodowego, dmuchane zabawki, typowe festynowe atrakcje. Serdecznie zapraszam.
Что повезли продавать, ого-го, то не тяжко отгадать, о-ха-ха-ха. Две курочки, петушка, ого-го, и овечку, паршучка, ого-го, и синиц, и черниц, ого-го, в хате не осталось ниц, о-ха-ха-ха.